Dokąd dzisiaj jedziemy, szefowo?
Dzisiaj idziemy na Balcone d'Italia.
Co to jest Balcone d'Italia, szefowo?
Jakiś wysoki punkt na mapie, wysoki punkt w górach.
Wysoki punkt na mapie, zapamiętajcie.
W górach. <laughs> Wysoki punkt w górach, gdzie jest punkt widokowy. Ostatni punkt w Italii z widokiem na Szwajcarię.
Jak to ostatni? Więcej już nie mieli?
Znaczy ostatni punkt widokowy.
Chodzi o to, pani dyrektor, że jest na granicy italsko-szwajcarskiej. I jak zrobimy krok dalej, będziemy już w szwajcarsku. W tym sensie ostatni, nie to, że więcej nie mieli.
Cześć, tu Ela.
I Darek, czyli TraveLove.
Zapraszamy Was do naszego podróżniczego świata.
Zostawiamy za plecami Lago di Como i ruszamy ostro pod górę. Ta mega pokręcona, stroma i trudna droga zaprowadzi nas do innego pięknego jeziora, które znajduje się po drugiej stronie masywu Monte Generoso.
Jeśli chcecie je zobaczyć, to zostańcie z nami do końca.
A jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to teraz jest okazja to naprawić.
Jechaliśmy, jechaliśmy i dojechaliśmy. Jesteśmy na balcone d'Italia, czyli na balkonie Italii, na szczycie, który ma wysokość 1297 metrów i możecie zobaczyć, jakie są stąd widoki.
Co to za jezioro przed nami?
Przed nami jest jezioro Lugano.
A jakie kraje tu widać?
Widać Italię i Szwajcarię. Ale dokładnie tak nie wiem, gdzie przebiega granica.
Gdzieś u naszych stóp zapewne.
O! Według mapy znajdujemy się tutaj. To jest miejsce należące jeszcze do Włoch w Szwajcarii. Z tego, co wyczytaliśmy, okazuje się, że do 2011 roku jeździła tutaj na szczyt kolejka linowa.
Która była jedynym łącznikiem pomiędzy Włochami a miasteczkiem Campione d'Italia.
Tutaj stała kiedyś ta kolejka, którą widać było na zdjęciach, a teraz jest doskonałe miejsce do puszczenia drona.
Oglądacie kanał TraveLove.
1320 metrów nad poziomem jakiegoś morza.
Niestety nie pokonaliśmy tego na piechotę, tylko samochodem, ale widoki są takie same.
To jest miasto Lugano w Szwajcarii, ale jest w strefie włoskojęzycznej. To jest ta włoska część Szwajcarii.
Która nazywa się Ticino.
Ticino. La regione si chiama Ticino. Tutta la regione. Tu jest przejazd, to jest ten most. A druga droga wiedzie wzdłuż Lago di Lugano. Tutaj brzegiem, brzegiem i wjeżdża się właśnie do miasta Lugano. A teraz, szanowni państwo, idziemy na słynne Balcone d'Italia, czyli ostatni punkt widokowy w Italii. Follow me. Pod nami Lugano.
Przed nami spektakularny spektakl.
Pięknie. Woda tutaj ma zjawiskowy kolor.
Lago di Lugano, podobnie jak Lago di Como i Lago di Garda, swoją nazwę zawdzięcza jednemu z miast leżących nad jego brzegiem. Ta zasada dotyczy większości jezior północnej Italii.
Przy dobrej pogodzie, przy dobrej widoczności widać stąd zaraz za tą granią Milano, Mediolan, za tą górką Novarę, a tam daleko Turyn. Słychać tutaj wszystkie języki świata, głównie niemiecki, prawdopodobnie jakiś skandynawski albo Dutch, czyli flamandzki. Flamandzki, tak.
I polski.
I teraz słychać polski oraz dziecięcy. I powiem wam szczerze, nie chce nam się stąd iść.
Dziecięce piski.
Widoki są tak piękne, że można by tu usiąść i sobie po prostu zjeść.
Nasza pani informatorka wypatrzyła na mapie, że ten szczyt tam o tam ma 3072 metry.
A przy bezchmurnym niebie widać stąd też charakterystyczny szczyt Matterhorn.
Tak, wierzcie lub nie, ale za tą barierką tam już jest terytorium Szwajcarii. O czym świadczy ta oto flaga. Widać ją? Troszeczkę mało wieje na tym tarasie tam poniżej, co oznacza Szwajcarię. Słychać też język włoski. Czemu nie?
My już pakujemy nasz piknikowy koszyk i ruszamy w dalszą podróż wokół Lago di Lugano.
Oglądacie kanał TraveLove.
W ten sposób, szanowni państwo, wjeżdża się do Szwajcarii.
To nie jest najprostsza droga, ale po wizycie na Balcone d'Italia jedzie się właśnie tędy.
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Lugano. Chodzimy po promenadzie w Lugano, w Szwajcarii, ale jest to region Ticino, czyli mieszkańcy mówią w dużej mierze po włosku.
A w Szwajcarii trochę jak we Francji, w Paryżu i w innych miejscowościach stoją osobne krzesełka zamiast ławek. Można krzesełko wziąć i usiąść w dowolnym, wybranym przez siebie miejscu. No i mobilność tego krzesełka ma tę zaletę, że jak chcesz w cieniu, siadasz w cieniu, chcesz w słońcu, siadasz w słońcu. Przodem do słońca, tyłem do słońca, to już jest twój wybór.
A oto tajemnica idealnie przystrzyżonych trawników. Szwajcaria jest przepiękna i marzą nam się objazdowe wakacje w tutejszych górach. Jednak jest bardzo droga, więc już teraz musimy zacząć odkładać.
A potrzebna nam duża skarbonka.
A jak bardzo tu drogo, dowiecie się z rachunków za telefon, więc lepiej przed przyjazdem wyłączyć transmisję danych, bo to nie jest Unia Europejska.
Oglądacie kanał travelove.
Tak sobie chodzimy po tym szwajcarskim Lugano, które jest częścią regionu Ticino, czyli tego włoskojęzycznego. I tak się zastanawiamy, czy ludzie, którzy tu mieszkają, czują się Szwajcarami, którzy mówią po włosku, czy też czują się Włochami, którzy muszą mieszkać w Szwajcarii. Macie jakieś doświadczenia w tym temacie? Znacie jakichś ludzi, którzy mieszkają w takich rejonach? Ciekawi jesteśmy, czy są bardziej Szwajcarami, Włochami, Francuzami, w zależności od tego, gdzie są.
A z drugiej strony przypomina nam się też post o Bolzano, o okolicach miasta Bolzano w Tyrolu Południowym. No, oczywiście jest to Italia, a jednak no, wielu ludzi czuje się tam Austriakami. Mówią po niemiecku. No właśnie, jak dziwne są te pogranicza, te strefy, regiony pogranicza, gdzie z jednej strony jest trochę jednego kraju, a z drugiej strony trochę kraju drugiego.
Zwykła promenada nad jeziorem, a wszystko jest tak mega estetyczne, że nie chce nam się wracać do domu. Mnóstwo pięknych ławek, krzesełek, kwiatów, dużo sztuki na deptaku.
Przez cały kraj biegnie trasa wycieczkowa Grand Tour of Switzerland. Tuż za granicą zaczynają się charakterystyczne oznaczenia. Pierwszy punkt mamy już zaliczony.
I to już koniec naszej wycieczki.
Rzucamy więc ostatnie spojrzenie na Lago di Como i wracamy do domu.
My jesteśmy TraveLove.
A wy do następnego odcinka nie przestawajcie podróżować.
I niech słońce zawsze będzie z wami.
Trzymajcie się ciepło.
Ciao!
Tschüss! Che bello lago.